Szanowni Państwo, dzisiaj zapraszamy na film instruktażowy numer 5, w którym opowiemy, jak przeprowadzić lekcję pod tytułem Wpływ człowieka na środowisko przyrodnicze Polski i Europy. Serdecznie zapraszamy. Temat lekcji zawarty w scenariuszu, który dzisiaj będziemy omawiać, to wpływ człowieka na środowisko przyrodnicze Polski i Europy. Czas realizacji lekcji to 2 razy 45 minut. Omawianie scenariusza zaczniemy od przedstawienia celów lekcji. Każdy uczeń powinien rozumieć znaczenie ochrony środowiska przyrodniczego w kontekście zdrowia ludności oraz zrównoważonego rozwoju. Powinien także umieć wymieniać wszystkie polskie parki narodowe. Każdy uczeń powinien znać zasady przebywania w parku narodowym oraz wymieniać i charakteryzować pozostałe formy ochrony przyrody w Polsce. Za takowe rozumiemy parki krajobrazowe, rezerwaty przyrody, obszary chronionego krajobrazu, obszary Natura 2000, jak również rezerwaty biosfery UNESCO i szeroko spotykane w całej Polsce pomniki przyrody. Każdy uczeń powinien także umieć zlokalizować obiekty ochrony przyrody w swojej najbliższej okolicy, jak również umieć wyjaśnić negatywny wpływ działalności człowieka na środowisko przyrodnicze w jego ojczyźnie oraz szerzej w całej Europie. Każdy uczeń powinien także umieć trafnie diagnozować największe problemy związane z ochroną środowiska przyrodniczego we współczesnej Polsce. Za takowe rozumiemy m.in. niedostateczną liczbę obiektów powierzchniowej ochrony przyrody, takiej jak parki narodowe. Można tutaj wspomnieć, że ostatnim parkiem narodowym utworzonym w Polsce był Park Narodowy Ujście Warty, założony w 2001 roku, jak również niedostateczną liczbę parków krajobrazowych, problemy z segregacją i składowaniem odpadów, zanieczyszczenie wód powierzchniowych i podziemnych, które finalnie prowadzi do zanieczyszczenia Morza Bałtyckiego, degradacja siedlisk fauny i flory na szeroką skalę, nadmierna chemizacja rolnictwa, niewłaściwa regulacja rzek, niski poziom kultury rolnej oraz bardzo niski jak dotąd poziom świadomości ekologicznej Polaków. Warto też uczniom wskazać, że realizacja niniejszego tematu lekcji ma za zadanie zwiększyć poziom ich świadomości ekologicznej. Każdy uczeń powinien także umieć wskazać sposoby przeciwdziałania degradacji środowiska przyrodniczego w Polsce i Europie.
W kontekście realizacji przedstawionych przeze mnie przed chwilą celów warto, aby uczniowie potrafili omówić strukturę produkcji energii w Polsce na tle innych państw europejskich. Powinni umieć dostrzegać zagrożenia związane ze zdecydowanie nadmiernym udziałem węgla w polskim miksie energetycznym oraz wynikające z tego skutki, takie jak nadmierna emisja CO2, smog w polskich miastach, degradacja gleb, zanieczyszczenie wód powierzchniowych, jak również kłopoty w relacjach z innymi państwami Unii Europejskiej, w tym przede wszystkim z naszymi sąsiadami. Każdy uczeń powinien także wskazać argumenty za i przeciw budowie elektrowni jądrowej w Polsce. Warto, aby uczniowie potrafili sformułować własną opinię na temat budowy takiej elektrowni, popierając ją, co najważniejsze, merytorycznymi argumentami. Uczniowie powinni także znać założenia unijnej polityki neutralności klimatycznej nakreślonej w perspektywie czasowej do 2050 roku, jak również znać i rozumieć problemy i wyzwania związane z importem surowców energetycznych z zagranicy do Polski oraz z trudnościami wynikającymi z implementacji polityki neutralności klimatycznej Unii Europejskiej. Wśród metod pracy, z których korzystać będziemy w trakcie realizacji tego scenariusza, wymieniliśmy pracę z atlasem i mapami, w tym, co bardzo ważne, ścienną mapą fizyczną Polski, pracę z kartą zadań, która znajduje się na końcu każdego scenariusza, pracę w grupach oraz dyskusję na forum całej klasy. Forma pracy to na początku praca w dwóch grupach, na końcu podsumowanie zbiorowe. W ramach przygotowania na lekcji poprzedzającej zaplanowaną nauczyciel powinien zadać uczniom pracę domową. Polega ona na zapoznaniu się z założeniami długoterminowej strategii neutralności klimatycznej Unii Europejskiej do roku 2050, przyjętej przed szczytem klimatycznym, który odbył się w 2018 roku w Katowicach. Strategia znajduje się pod linkiem, który zamieszczamy w scenariuszu. Każdy uczeń powinien w swym zeszycie przedmiotowym wypisać najważniejsze założenia strategii oraz na podstawie wiedzy własnej i informacji, które może wyszukać w internecie, a także w podręczniku, ocenić zakres zadań koniecznych do zrealizowania w Polsce, aby wprowadzić ową strategię w życie. Ta praca domowa ma służyć przygotowaniu uczniów do dyskusji, którą nauczyciel przeprowadzi na lekcji.
W etapie pierwszym, czyli w wprowadzeniu, oczywiście nauczyciel przeprowadza standardowe czynności organizacyjne, takie jak sprawdzenie listy obecności oraz podanie tematu lekcji, jak również rozdanie pomocy dydaktycznych, przede wszystkim kart pracy i atlasów. Następnie przechodzimy do sprawdzenia pracy domowej. Tutaj wyznaczeni przez nauczyciela uczniowie mogą odczytać swoje notatki z zadanej na poprzedniej lekcji pracy domowej, a nauczyciel po odczytaniu przez wybranych uczniów tej pracy domowej może dokonać krótkiego wprowadzenia do tematu i uzupełnienia informacji przedstawionych przez uczniów. Ewentualnie nauczyciel może przeprowadzić kartkówkę, którą powinien zapowiedzieć na poprzedniej lekcji, dotyczącą lokalizacji i nazw polskich parków narodowych, którą można przeprowadzić z użyciem mapy konturowej Polski z naniesionymi konturami parków narodowych. W drugiej części przebiegu lekcji, w trakcie realizacji właściwej tematu, nauczyciel na początku przedstawia szczegółowe informacje na temat form przestrzennej ochrony przyrody w Polsce. I tutaj bardzo ważne, aby nauczyciel wskazał, jakie są różnice pomiędzy parkami narodowymi i krajobrazowymi, a także wymienił wszystkie nieco mniej popularne, mniej znane formy ochrony przyrody w Polsce, takie jak obszary Natura 2000, obszary chronionego krajobrazu, rezerwaty biosfery UNESCO oraz rezerwaty przyrody i pomniki przyrody. Następnie uczniowie zapoznają się z mapami w geograficzno-politycznym atlasie Polski, które omówię pod koniec tego filmu. Po zapoznaniu się z mapami w atlasie nauczyciel dzieli uczniów na dwie grupy, informując, że każdy uczeń wciela się w rolę eksperta do spraw ochrony klimatu. W obrębie obu grup uczniowie przeprowadzają wewnętrzną burzę mózgów, która ma na celu wypracowanie eksperckich zaleceń dla polskiego rządu służących realizacji założeń strategii unijnej dotyczącej neutralności klimatycznej. Uczniowie powinni mieć podstawy merytoryczne do przeprowadzenia takiej dyskusji na podstawie pracy domowej, którą wykonali, jak również na podstawie analizy map zawartych w naszym atlasie. Po zrealizowaniu tej części lekcji nauczyciel otwiera ogólnoklasową dyskusję. Obie grupy przedstawiają swoje rekomendacje, dyskutując nad zasadnością każdej z nich. Na początku drugiej 45-minutowej lekcji nauczyciel krótko przedstawia strukturę produkcji energii w Polsce. Omawia przede wszystkim historię rozwoju koncepcji budowy elektrowni atomowej w Polsce. Uczniowie ponownie dzielą się na dwie grupy. W ramach każdej grupy Uczniowie pracują wspólnie. Pierwsza grupa ma za zadanie wypisać jak najwięcej argumentów za budową elektrowni jądrowej w Polsce, podczas kiedy druga grupa szuka argumentów przeciwnych realizacji takiej inwestycji. Obie grupy porządkują swoje argumenty w kolejności od tego, który uważają za najważniejszy, do tego, który uważają za najmniej istotny. W końcowej fazie tej lekcji obie grupy przechodzą do dyskusji. Wytypowani przez grupę uczniowie na zmianę odczytują swoje argumenty w kolejności od najważniejszego do najmniej istotnego, a pod koniec lekcji nauczyciel przeprowadza głosowanie, w którym każdy z uczniów decyduje, czy jest za, czy też przeciwko budowie elektrowni atomowej w Polsce. W etapie końcowym, w podsumowaniu, nauczyciel krótko omawia podejmowane na lekcji zagadnienia oraz odnosi je do tych, które mogą pojawić się na egzaminie maturalnym. Jako praca domowa uczniowie mają wykonać karty pracy załączone na końcu niniejszego scenariusza. W materiałach dla nauczyciela znajduje się literatura uzupełniająca, którą zgłębić może zarówno nauczyciel, jak i uczniowie. Podajemy tutaj oczywiście długoterminową strategię neutralności klimatycznej Unii Europejskiej do roku 2050, ekoportal przedstawiający dane dotyczące polskich parków narodowych oraz trzy artykuły naukowe, w których omówione szerzej są zagadnienia poruszane w trakcie tej lekcji. W kolejnej części scenariusza znajdują się przykładowe opracowania kartograficzne związane z relacjami człowiek-środowisko przyrodnicze w Polsce i Europie. Szerzej omówię te i inne opracowania kartograficzne pod koniec. Ostatnim elementem scenariusza jest oczywiście karta pracy. Tutaj uczniowie mają do dyspozycji cztery rozbudowane zadania, spośród których większość to zadania oznaczone białą literą M na czerwonym tle, a więc zadania o charakterze maturalnym. Omawianie map wartych zaprezentowania uczniom przy realizacji tego tematu lekcji zaczynamy od strony 41, na której znajduje się mapa przedstawiająca granice pierwszej, drugiej i trzeciej Rzeczypospolitej na tle dorzecza Wisły. Warto tutaj wspomnieć o tym, że kręgosłup państwa polskiego przez kolejne wieki jego istnienia stanowiła właśnie Wisła i że z środowiskowego punktu widzenia Wisła pełni bardzo ważne znaczenie w Polsce. Następnie warto uczniom zaprezentować także mapę na stronie 41, na której zaznaczone są inne dorzecza, które znajdowały się w przeszłości w granicach Polski. Kolejna mapa znajduje się na stronie 54.
Tutaj przedstawiamy granice Polski oraz procentowy udział tych granic, które zostały wytyczone wzdłuż cieków wodnych i ważniejszych pasm górskich. Przedstawiamy tutaj także podział wód na Bałtyku oraz ich przynależność do państwa polskiego. Następne mapy znajdują się na stronach od 91 do 95 i przedstawiają system przemysłowy gazu w Europie Środkowo-Wschodniej, uwzględniający te sieci, które już istnieją oraz te, które są w budowie, jak chociażby Baltic Pipe czy Nord Stream 2 na Bałtyku. Natomiast poniżej znajduje się szereg wykresów przedstawiających stopień dywersyfikacji dostaw gazu do Polski w latach od 2009 roku do perspektywy roku 2023. Warto tutaj wspomnieć uczniom o budowie gazoportu w Świnoujściu i o imporcie gazu z innych państw niż Federacja Rosyjska, bowiem na kolejnych stronach prezentujemy mapy przedstawiające właśnie import gazu rosyjskiego i jego procentowy udział w ogóle gazu importowanego do każdego państwa, a także zależność od gazu sprowadzanego z zagranicy w poszczególnych państwach europejskich. I tutaj warto wskazać, że Polska jest jednym z tych krajów, który częściowo swoje zapotrzebowanie na gaz pokrywa z złóż wydobywanych w granicach Polski. Następne mapy znajdują się na stronach od 227 do 229 i tutaj możemy uczniom zaprezentować tematykę związaną z lądowymi obszarami chronionymi, takimi właśnie jak parki narodowe czy parki krajobrazowe, jak również stopień lesistości każdego z państw Unii Europejskiej. Na stronie 228 prezentowane są natomiast emisje kolejnych gazów cieplarnianych i pyłów poprzemysłowych, m.in. tlenki siarki, również na stronie 229 tlenki azotu i pyły zawieszone PM10. Omówienie tych map jest bardzo istotne przede wszystkim z perspektywy zagadnienia, jakim jest smog w polskich miastach. Ostatnie mapy to strona 234 i kolejne, przedstawiające stopień zatrudnienia i udział usług, przemysłu i rolnictwa w PKB, jak również emisję dwutlenku węgla CO2. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do kolejnych.